Mateusz Gamrot na drugiej edycji Forum MMA 2. Zacznę z grubej rury. Norman Parke, którego nie wiem, czy widziałeś, który podpisał jakiś kontrakt. Ja ten kontrakt tam, powiedzmy, na Photoshopie <laughs> widziałeś to zdjęcie.
Widziałem to zdjęcie twoje, no widziałem to.
Czy coś się dzieje w tej sprawie? Czy coś się dzieje w tej sprawie tak naprawdę?
Na tą chwilę ja nic nie mogę powiedzieć, nic nie wiem, no Norman bardzo mocno się sadzi, bardzo mocno prowokuje. Jakby on by to był, gdyby to był ten zawodnik, ja bym się z tego bardzo cieszył. Odpowiada mi taki zawodnik, dlatego śmiało się mogę z nim albo z równie innym zawodnikiem bić, którego mi federacja przyzna.
No właśnie, bo ostatnio jesteś taką gorącą pozycją, powiedzmy, na liście zawodników do walki tak naprawdę.
No nic dziwnego.
Był Jolton Santos. Widziałeś tą fajną, ciekawą prowokację?
Nie, kto był?
Były mistrz Fen.
Aha, ten, no ale to bez przesady trochę, no to tak wiesz, takim...
Z pasem.
To, że wiesz, to, że ktoś pokrzyczy, że chce się bić ze mną, to nie znaczy, że będzie dostawał od razu walkę, to trzeba zasłużyć też na to, prawda?
Pewnie, czy on nie zasłużył?
A to, no raczej nie. A to, że jest wielu chętnych, to mnie to nie dziwi, no jestem mistrzem federacji, no jest to normalna sprawa, że każdy chciałby bić się z mistrzem o ten pas.
Oczywiście, a jak twoje akcje skoczyły od momentu, kiedy po pierwsze właśnie jesteś mistrzem i do tego teraz jesteś na tak kasowej gali, jak KSW 39?
Ale akcja w sensie?
Względem sponsorów na przykład. Na pewno ich to po pierwsze cieszy, ale cieszy to również ciebie, bo jesteś w stanie wejść na biznes, powiedzmy, wyższego poziomu.
No nie no, cieszę. No tak, ale ja jestem od trenowania, ja się zajmuję trenowaniem, moim życiem codziennym, od tego mam menadżera, co się zajmuje moimi biznesami, sponsorami, także ja sobie nie zaprzątam tym głowy. Ale no tak, no skoro powiedziałeś, jest to bardzo duża gala, no na pewno jest to bardzo dobra okazja dla sponsorów, żeby mogli właśnie zareklamować swoją firmę przy tak dobrej okazji.
A w związku z treningami, o których wspomniałeś, byłeś w American Top Team, jak zmieniło to twoją perspektywę, wizyta tam tak naprawdę?
No nie zmieniła mojej perspektywy, byłem, zobaczyłem jak to tam jest po prostu, od zawsze mnie Stany interesowały, bardzo mi się podobało. No American Top Team, no jeden z najlepszych klubów na świecie, także zobaczyłem jak oni trenują, jak trenują, co robią. Potrenowałem z Rashidem Magomedowem, Gilsonem Tibau, z Hectorem Lombardem robiłem, Willem Brooksem. Także zebrałem to doświadczenie, porobiłem z nimi, przetarłem się, wiem w jakim jestem miejscu, bardzo jestem zadowolony i oby więcej takich wyjazdów.
A jak sobie właśnie radziłeś w tych wymianach doświadczenia, bo jak wiesz, treningi a walka to są dwie różne rzeczy, najwyraźniej, tak wychodzi w praktyce, ale jakby na tej płaszczyźnie treningowej, to na którym miejscu byłeś jakby w sensie, wiesz, w porównaniu do nich?
No oczywiście, że tak. Wiesz, to ciężko klasyfikować, no. Ja mogę ci powiedzieć tyle, że robiłem tam treningi, byłem bardzo zadowolony z tych treningów, bardzo mi wychodziły te treningi. Dlatego no ja jestem zadowolony z wyjazdu, zobaczyłem jak to jest, no i nie chcę nic tam, wiesz, jakoś gdzieś tam mówić zbędnych rzeczy, rozsiewać jakichś dziwnych rzeczy, wiesz.
Wszyscy jesteśmy zadowoleni, ja byłem, Marcin Held, Marcin Bilman, każdy był zadowolony, każdy robił z zawodnikiem ze swojej kategorii wagowej, żeśmy się przetali, tam było wielu zawodników z UFC, tam praktycznie każdy walczy, także wiemy, jak to wygląda, na jakim my jesteśmy poziomie.
Dziękuję bardzo.
Dobra, dziękuję bardzo.
Widzimy się niebawem.
Wieczór.